Dzisiaj w tę niedzielę Miłosierdzia Bożego, drugą Wielkanocną, pochylamy się nad tematyką Bożego Miłosierdzia, które warto oglądać, jeśli mogę tak powiedzieć, z perspektywy potrójnego przykazania, które przypomniał i zostawił nam Pan Jezus, przykazania miłości do Boga, do ludzi i do siebie samego. Wobec tego miłosierdzie jest tak samo. Najpierw od Boga dla nas, potem my powinniśmy to miłosierdzie okazywać innym, ale nie wolno zapominać, że mamy go okazywać także sobie, co nieraz jest jeszcze trudniejsze niż okazywanie go innym. I niezwykle brzmi, przynajmniej dla mnie w tym roku, to, jak mocno Pan Jezus zaczyna każde zdanie, pojawiając się apostołom w tym opisie z dwudziestego rozdziału od świętego Jana, od słów pokój wam. I wydaje mi się, że w tym kluczu także warto przyglądnąć się, że ten pokój jest od Boga, jest dla nas wszystkich, ale też dla każdej i każdego z nas z osobna. Bo kiedy Jezus mówi pokój wam daję, to mówi o sensie swojej misji. Mówi o tym, że to jest w zasadzie sens, to jest istota Jego misji, Jego posłannictwa, to jest pierwszy owoc zmartwychwstania. Po raju, po wygnaniu Bóg do człowieka przychodzi znowu z pokojem. Tym pokojem, który sprawia, że między człowiekiem a Bogiem znika napięcie spowodowane przez grzech, przez niewierność, a człowiek od kuszenia wraca do Boga przez odkupienie z niewoli, z niewoli diabła, z niewoli grzechu i niebo znowu jest otwarte. I to jest miłosierdzie od Boga, które dostajemy. Nikt inny nie jest nam w stanie otworzyć nieba. Nikt inny nie jest w stanie pojednać nas z Bogiem, jak tylko Jezus. Pokój przynosi nam w tym, co dla nas zrobił. Jezus mówi też pokój wam, nie tobie, Piotrze, Janie, Jakubie, Mario, Magdaleno, Mario, Matko i tak dalej. Mówi pokój wam. To znaczy, że ta liczba mnoga jest ważna. Tak sobie czasami myślę, że to jest, zwłaszcza dla tych, którzy robimy rachunek sumienia wobec tego przykazania potrójnego miłości, to jest najtrudniejszy rachunek sumienia. Czy ja ten pokój potrafię przekazać, tak jak Jezus? Przecież na każdej mszy świętej mamy wezwanie, przekażcie sobie swój pokój. Czy ja potrafię każdej i każdemu tu w Kościele przekazać pokój? W mojej rodzinie, w moim życiu, w moim sąsiedztwie, w klasie, w pracy, na ulicy, na chodniku. Czy jestem w stanie przekazać pokój? A jeśli nie, to sumienie się budzi. A jeśli nie, to dlaczego?
bo może zazdroszczę. A jeśli zazdroszczę, to może warto ucieszyć się tym, co ktoś ma, posiada, jest, jaki jest i jaka jest. Jeśli cierpię, albo lepiej powiedzieć, jeśli chowam urazę, to może warto wybaczyć. Jeżeli uważam kogoś za głupszego, gorszego, biedniejszego, to może czas zobaczyć, że to przecież mój brat i moja siostra. A jeżeli się złoszczę na kogoś, jeżeli złoszczę się, bo na przykład on, ona nie myśli tak jak ja, no to może czas, żeby porozmawiać z Bogiem, tak jak rozmawiali ci dwaj bracia. Dzisiejszy autor dzisiejszego fragmentu Jan i jego brat Jakub, synowie gromu, którzy chcieli spalić wioskę, na którą się zezłościli, bo, zezłościli, bo nie przyjęła Jezusa. No i w końcu, jeżeli uważam kogoś za grzesznika, bo robi źle, bo nie przestrzega przykazań, a ja wiem, jak powinna, powinien żyć, no to może czas okazać miłosierdzie. No chyba, że jestem tym pierwszym, który weźmie i rzuci kamieniem. A jeżeli mnie korci, żeby rzucić kamieniem, to nie ma lepszej, lepszego lekarstwa niż przypominanie sobie, że Jezus tym kamieniem przecież nie rzuci. I to jest miłosierdzie wobec innych. A co to jest miłosierdzie wobec siebie? Czyli czym byłby pokój dla mnie, który przynosi Jezus dla każdej i każdego z nas osobna? Tego już nie wiem, bo to może oznaczać, że trzeba sobie wybaczyć. Może trzeba sobie samej podnieść poprzeczkę. Może trzeba sobie samemu przed sobą samym przestać się usprawiedliwiać, że nie mogę. Może trzeba przestać zwlekać, że jeszcze nie czas. Może trzeba, tak jak uczeń w szkole, przestać się wymigiwać, że nie umiem, a w życiu duchowym zacząć się czegoś nowego nauczyć. Tego nie wiem, bo co to znaczy miłosierdzie dla mnie samej, dla mnie samego, to najlepiej zapytać o to Jezusa. Co jest albo jak okazywać miłosierdzie sobie, aby żyć w pokoju ze sobą i żeby móc tak jak święta siostra Faustyna powiedzieć, że mam miłosierdzie Boże w duszy mojej, ale też, że to miłosierdzie, które dostaję od Boga, widać na zewnątrz. Czego sobie i Wam na ten tydzień, na dzisiejsze święto miłosierdzia i na całe nasze chrześcijańskie życie życzę, czego daj nam Panie Boże. Amen.